Witam wszystkich bardzo serdecznie w ostatnim breakdownie do O P C. Mamy do skomentowania walkę finałową i mecz o trzecie miejsce. No jak zawsze jest ze mną profesor L F A, Dark, witaj.
No, witam cię serdecznie.
No i chyba myślę, że zaczniemy sobie od walki o trzecie miejsce, czyli tak, tak zwanego małego finału. Walka pomiędzy Tufastem a Hubim. Ci gracze naprawdę nas zachwycili swoimi występami podczas całego turnieju. Także zawsze, te, zawsze walki tych graczy są bardzo ciekawe. No i przechodzimy do pierwszej rundy.
Tak jest. No, widzimy
Tutaj Hubi jest podpisany jako Hubert, także może zmienił nick.
ciekawostka. No i tutaj mamy pierwsze zwarcie. Jak na razie widzimy mierzenie się. Chyba będzie dużo takiej.
Tak. Tu nie będzie dużej filozofii, to jest po prostu taki sznyt oldschoolowy.
Tak jest.
Tutaj Tufast napił się mleka, ale widać, że to jest tylko taki detaliczny błąd, który w sumie nie ma zbyt dużego wpływu.
Tam Dragon Punch w powietrze poszedł i skontrowany został. No i bardzo fajnie teraz dash wykonany w stronie Tufasta. Obrona, teraz zejście. Oj, ładnie, bardzo ładne z, z unikiem.
Fajne zgaszenie z góry.
Tak, fajnie technicznie wykonane. Dragon Punch na kontrę. Kulki. Kolejny dash. Dobra, teraz obrona, taka powietrzna obrona, bym powiedział. Widzimy tutaj a, dużo takiego, dużo jest nieczystości również między tymi postaciami, bo każdy chce po prostu wyprowadzić atak z kombinacją. Ale już to też, to też trzeba umieć w odpowiednim tempie zrobić.
Tak.
No walka prowadzona w tempie takim wolniutkim, bym powiedział. Teraz dash. Znowu uderzenie, teraz dobrze użyty klawisz skoku, żeby nie siadło, żeby nie było kontynuacji ataku. Bardzo słaba teraz obrona po stronie Tufasta, to nie powinno wejść. Dobre zejście. No i będziemy teraz mieli bijatykę o, o końcówkę. O, polubili tą walkę w pierwszym zwarciu.
Tak. Nie boją się też tej walki.
Tak jest. No i tutaj będzie.
Wykończenie Dragon Punchem. Jest jeden zero dla Tufasta.
Tak jest.
No panowie tutaj bez jakichś większych kalkulacji jak na razie.
No mamy tutaj taką stójkę, mamy, mamy typową.
Dokładnie, właśnie. Stójka to jest takie dobre słowo.
Zero takiego klinczu, bym powiedział nawet.
Dalej,
Odskakiwania.
tak, dalej, dalej te same postaci, widać, że po prostu dogadali się na bijatykę w zwarciu. No i teraz Hubi, zobaczmy. Nie, nie kontynuował ataku. Liczył chyba na to, że spadnie, żeby kontynuować, zrobić cokolwiek innego. No i dobry unik tu Fasta. Rzucenie bumerangu, defensywa. Teraz obronił się Hubi w ładny sposób, zobaczmy.
Tak, fajnie tego dasha zgasił tymi pięściami.
Tak, tak. Szrafę to nie, to nie jest szrafę, to jest ten inny atak, ale tam było źle wykonane. W tym momencie naciśnięte było powalenie, no i poszła kontra.
Tak. No. Niecałe trzydzieści sekund i szybkie wyrównanie.
Szybkie wyrównanie jeden jeden. Dalej jest zawodnik w grze, który przegrał pierwszą walkę.
Tak, mamy remis.
Zobaczmy dalej. Te same postacie. No i tutaj.
Tak, ale widać panowie, że tutaj nie chcą, nie chcą po prostu żadnych wniosków wyciągać, tylko po prostu grają swoje, swoją technikę prezentują.
Nie, nie. Tak, tak. Tak, tak, widzimy. No dużo, dużo, dużo mamy bijatyki takiej mucki typowej w środku pola. Praktycznie dasze to tylko tak, żeby doskoczyć jakby do przeciwnika. Są właśnie. Co ciekawe, bo myślałem, że może ta walka trochę inaczej będzie wyglądała. No zobaczmy. Będzie o. Dalej mamy to zwarcie. Teraz Hubi przebije się, nie, dobrze zszedł teraz Fast, uderzenie, powalenie Hubiego, kulki, dobry dash, dobra defensywa po stronie Hubiego, ładnie, ładnie skontrowany.
Tak, tankowany.
Teraz został rzucenie kamienia, nie, nic ten kamień nie zrobi. On wiedział, on miał obliczone to wszystko. Teraz zobaczmy.
No, pierwsze takie próba komba, takiego grubszego, ale nieudana.
Tak, ale takie niepewność taka wdarła się. No i teraz bardzo fajne zagranie. Ładnie tutaj nożyk pomógł w zrobieniu awantury, teraz trafienie. No i
No, te kombinacje z tym seryjnym ostrzałem jest jednak kłopotliwy, widać dla tych graczy.
szkoda, że ta trzecia kulka tam nie mogła być kontynuowana. Tak, Dragon Punch w powietrze na wiwat.
Ła.
No i kontra. Mamy tutaj kanonadę Dragon Punchów. No i zobaczmy dalej.
Ła. Starcie.
O, salwa. Cała salwa, no i mamy tutaj dwa jeden dla Tufasta.
Tak, no może, trzeba przyznać, że właśnie jak jest walka Davis kontra Davis, to te, zawsze im bliżej końca walki, tym bardziej to napięcie rośnie, bo te Dragon Punche jeszcze zostają, panowie widać, że tak w miarę oszczędnie starają się rozporządzać tym atakiem, chociaż mieliśmy kilka chybionych strzałów.
Tak, zgadza się. O, teraz bardzo ładnie. Hubi wykonał ładną kontrę, wy, wyczaił tutaj przeciwnika i skontrował z zejściem w drugim kierunku.
Tak.
Teraz wykonany na tutaj tym cepem chciał strzelić.
Tak, Davis to jest, Davis to jest naprawdę taki dobra machina dla takich technicznych graczy.
Too Fast na razie. Dobry unik. Tak, tak, to jest taka postać typowo techniczna, do tego no, specyficznie bijąca się w sposób taki specyficzny, ale przeciwnikowi, tylko trzeba umieć. Teraz dobry dash. Teraz mamy tutaj więcej skoków.
Tak, takie okazyjne smagnięcia dashem.
Tak jest, zobaczmy, teraz dojście jest Hubi lekkich.
Wow.
No i kulka, ależ tu mamy mucę, o lala.
No, odbicie kulki dashem to się rzadko zdarza, przy, jeszcze zwłaszcza Davisem.
No i widzimy, mamy bardzo wyrównany pojedynek, bardzo.
Tak, jest dwa do dwóch. Jest już przechodzimy do piątej walki tego meczu.
Tak jest, zobaczmy dalej, co się będzie działo. Dash teraz nietrafiony i będzie Hubi kontrował, bo złapał przeciwnika, zobaczmy. I tak, liczył, liczył na, na, na to, że spadnie Too Fast.
No.
Odbicie kulki.
No to już takie bardziej pod publikę.
Tak, tam źle wykonany dash i dlatego kontra dla Too Fasta. I to samo, tym samym odpłaca się nam Too Fast.
Tak, i zrobił to szrafę troszeczkę będąc przed nim. To jest też takie ciekawe rozwiązanie.
No i teraz idealnie wykonany właśnie kontraatak z Dragon Punchem. Dasze, które weszły.
No. Tak, panowie często się mijają.
Czy dasze, które przeszyły powietrze.
Dokładnie.
I stójka, stójka, stójka. Zobaczymy, kto będzie. Ale się mierzą, ale się mierzą też. Nie chcą podchodzić. Dobrze się poruszają, no. Trzeba przyznać, że...
Tak, ale cały czas, cały czas Hubi nie, ma mało życia, ale no, widać, że po prostu nie boi się tego starcia. No.
Tak, ale teraz awanturnie trafiona, no i teraz Hubi wyprowadził kontratak. To, to w czym jest bardzo dobry. Dash, zejście, zobaczmy, kto się przebije.
Ale to wszystko jest do przodu w tym zwarciu.
Tak jest, tutaj nie ma kalkulacji, mamy tutaj ofensywny, fajny, otwarty mecz, dobrze się to ogląda. I wyjście teraz, unik Dragon Punch.
A? No. To było takie wyjście z opresji.
Ale unik, unik Dragon Punchem, no ciekawe, ciekawe. Rzadko, rzadko widziałem, żeby ktoś uciekał Dragon Punchem, to znaczy zdarza się. Zobaczmy końcówka, czy będzie. Nie, źle technicznie wykonane.
No.
Teraz, teraz Too Fast zabił.
Powiem ci, że już tyle się dzieje, że nawet nie wiem, czy Too Fast wykorzystał Dragon Punch.
Tak, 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 to trzeba by było policzyć, ależ tu kanonada, ale Too Fast zdenerwowany, oj, widzimy, jaki on jest tutaj, on już wiedział, że mógłby trzy dwa prowadzić i na własne życzenie to zrąbał.
Tak. To już jest...
I teraz dobry unik, trafiony Hubi, ulala, ależ tutaj trafiony.
Ale... Pięknie. Ten podwójny hit.
No pięknie, pięknie wykonany, dużo uników, fajnie na nogach chodzą.
I jest trzy do dwóch dla Tufasta.
Przyzwoicie to wygląda.
Wychodzi na prowadzenie w tym zaciętym boju. I tutaj szósta walka.
No zobacz. No i Hubi teraz więcej, więcej chodzenia, znaczy więcej, bardziej dynamicznie to wygląda.
Tak, ale tu jest naprawdę takie hulaj dusza. Tutaj panowie swobodnie po prostu się tak przemieszczają. Dopiero jak następuje zbliżenie, to jest takie większe zaangażowanie taktyczne.
No tak, no teraz Cepel
Cepeliada, dokładnie.
sytuację Dragon Punch. Dobry unik teraz y, tym takim atakiem y, górnym. No i teraz chwieje się Hubi. No Hubi nam troszeczkę słabnie, słabnie trochę go tamta defensywa dobrze teraz stanął. A i zgaszony tutaj jak świeczka tym atakiem. Defensywa, zobaczmy teraz dasze, bumerang na awanturę, wyznaczenie sobie kierunku ataku, Dragon Punch kolejny, to jedna. No i zobaczmy teraz podniesienie, dobrze wyczekał, dobrze wyczekał, nacisnął klawisz w odpowiednim momencie. Teraz, ależ tu dużo, ojej, ależ tu jest,
Tak, no tutaj próbował na skoku.
ależ tu jest naprawdę, ale defensywa, ależ tu jest tak otwarta.
Tak, jeżeli jest garda, to przez przypadek tylko. Chociaż widzieliśmy, że atak po ziemi został uniknięty, ale tutaj ładnie
Tak, no, no i końcówka, o lala, no i tak, no i mamy tutaj trzecie miejsce dla Tufasta, gratulujemy, ale widzieliśmy właśnie, że te ataki były takie jakby
butelką. Tak. Paniczne.
paniczne, dużo ataków. Te postacie mają to do siebie, że czasami właśnie gra dwoma Davisami ma to do siebie, że jest dużo właśnie takich nieczystych, nietrafionych, bo to jest też trzeba dobrze wycelować te ataki. No i gratuluję.
Tak.
No i teraz zmiana mamy. Mamy tutaj Deepa po stronie Tufasta i mamy Wooda. Co czyni cuda. No i ja jestem tutaj troszeczkę też zdziwiony, że Hubi
Wiesz, ale Tufast też, Tufast też w sumie szkolił się kiedyś od ciebie, pobierał od ciebie nauki deepem. Więc może tutaj zobaczymy jakieś.
Tufast? No, coś chyba tam kiedyś było, z tego co pamiętam. Ale zobaczmy teraz, jak to będzie wyglądało. Jest prostota, jest prostota, jest fajnie wykonany atak. No i teraz dash zgaszony w plecy.
No Hubi ma przewagę jak na razie, ale to jest taka iluzoryczna przewaga. Tutaj jest takie tempo walki, że tu właśnie wszystko, znaczy właśnie, źle to powiedziałem, no tak była przewaga dla, dla Tufasta. No i teraz zobaczmy, defensywa ładnie zgaszony, dobrze podszedł pod to. No i teraz ucieczka, ucieczka. Dobra obrona, dobra obrona, fajnie stoi w tej defensywie, podbicie. No, no, powie, no powiedzmy, powiedzmy, że to a, powiedzmy, że to wszystko było całkiem spoko, no Hubi też już trochę chyba załamany tym wszystkim, no i mamy pięć jeden, tak?
No tutaj zbyt, zbyt śmiało po prostu Hubi się. pięć do dwóch. pięć do dwóch.
A, pięć do...
Tufast wygrywa w całym meczu.
Zgadza się, zgadza się.
No i w sumie byliśmy świadkami takiej oldschoolowej walki, takiej cepeliady, jak to już fajnie określiłeś.
A, no ale pokazali nam, że fajnie potrafią chodzić na nogach, tą obronę całkiem taką solidną mają, może nie na poziomie, wiadomo, tych pierwszych dwóch graczy, którzy się dostali do finału, ale potrafią przyzwoicie. Hubi zaprezentował swoją grę bardzo fajną.
Tak i
Tufas, Tufas zrobił swoje też, no. Można powiedzieć, że no tutaj Hubi również tą walkę mógł wygrać, bo była bardzo otwarta.
no, i w sumie można powiedzieć, że to jest chyba największy sukces tych tak jakby dwóch graczy w historii O P C, bo wcześniej tak wysoko się nie plasowali na takich wysokich miejscach. Tufasta też chyba, też chyba nigdy nie było na podium, także no na pewno.
No zgadza się. No zgadza się, więc, więc to będzie chyba takie pierwsze jakby podium dla niego w karierze gracza L F.
Tak. No i dobrze. Yy, możemy, możemy już zakończyć tak jakby analizę walki o trzecie miejsce. Yy, przejdziemy do walki finałowej, ale to w następnym materiale, bo postanowiłem, że tak jakby rozdzielimy sobie to na dwie części. Także do, do następnego i czekajcie na analizę finału.